I raz, dwa i na trzy wyskakujemy.
Okej.
W samolocie nie dotykamy fotela pilota.
Nie, nie.
Proszę uważać na to przepierzenie z tyłu, nie wypychać nogami, bo tam ono jest miękkie.
To cała Bola, no tak sobie wymyśliła, tak ukochała te sporty lotnicze, że ona sobie nie wyobrażała, że ten dzień, gdzie mijają jej kolejne lata, ten dzień urodzin właśnie spędzi tak, a nie inaczej.
Siedzi pani twarzą do ogona, nóżkami pan do ogona, a ja za panem. Obok będzie Krzysiek i Grzesiek. I to właśnie jest dzisiaj?
To jest dzisiaj, tak, to jest 1 sierpnia.
Uwaga na głowę.
Od młodych lat miała zawsze taki, jak można powiedzieć, pociąg do sportu.
Jakie sporty uprawiała?
Ona i narciarstwo, biegaliśmy, takie dużo wycieczek, jesteśmy od młodych lat jesteśmy wspólnie z rodzicami, właściwie to więcej z ojcem. Tak.
Trochę było zazdrości u mojej mamy, ponieważ ja skoczyłam z 4,5 tysiąca metrów. Mamy skok był trochę niższy przed ilomaś laty i powiedziała, że powtórzy drugi skok. No nie wiadomo ile jest, chyba dzisiaj 3000 metrów będzie miała. Ale to po prostu chce udowodnić mama sobie, że jeszcze ma tą odwagę, że jeszcze ma tą siłę, zwłaszcza po śmierci taty, który odszedł od nas z zeszłego roku. Teraz wróciła z powrotem do siebie i ma tą odwagę.
Ani, ani, ani. Przysięgam, że ani momentu nie było. Tylko była radocha. Cieszyłam się, że coś takiego.
Pani Bola żartowała i kawały jeszcze opowiadała, także
A właśnie, jeszcze dwa dowcipy im takie ładne, ale których nie mogę tu powtórzyć, bo za młoda jest gremium.
ładne, tak. Za dużo cenzury by było.
To może ten skok już niedługo powtórzony.
No, jeżeli natchnienie w kieszeni się znajdzie. <laughs> Bo to najważniejsze jest dzisiaj, żeby latanie nie jest i skakanie nie jest problem, tylko inne sprawy są problemem.
To teraz co tu na 90. urodziny wymyślić?
No nie wiem, oj, to już chyba z pieca na łeb będę skakała, <laughs> bo nie wiem, czy moi koledzy zechcą. Wewnętrznie nie. Fizycznie zupełnie się czuję jakieś 30 lat mniej, jak Boga kocham, nie kłamię, ale tylko mówię, duchem jestem bardzo młoda, ale ciałem już stara. <laughs> Ale to nie jest nieważne. Najważniejsze, żeby duch podtrzymuje ciało, więc jakoś to będzie i jest. Zadowolona jestem ze swojej kondycji, swojej formy i ze swojego w ogóle bycia.
Jak ten skok przebiegł? Spodziewała się pani tych emocji? No, bo już pani...
Po prostu no, to trudno powiedzieć. Tego człowiek nie może się spodziewać, bo nie wie, jaki to będzie. Ten pierwszy moment, kiedy żeśmy się tak wysunęli i ten prąd powietrza, bośmy głową w dół się leciało cały czas, to było takie jakieś coś nowego dla mnie. Ale tak to całkiem, całkiem dobrze się czułam. Całkiem dobrze.
Powtórzy pani?
Oczywiście, jak tylko natchnienie znajdę w kieszeni.
Wspaniałe, fantastyczne. Ani mi w uszach nie zadźwiękało, ani nic, tak jak...
<laughs> Na pewno.
Niech żyje nam! A kto Bolesia nasza kochana?
Bolesława!